Moja stara nadziała się na działska siano, trochę stała, trochę się kiwo, trochę pląsia i jej solo, bo jej obwiesił taki bozio, że tu drozio.
Uff, ale było w tym szpitalu okropnie. Cały czas jakieś kucia albo nie wiem co jeszcze. Uff, dobra, idziemy. O, ale było tam ciężko.
Fu.
O, dobra, idziemy już do domu.
Smoki!
Synek, ty tu znowu grasz? No jeju, ile ja nie mogę.
Nie.
Wyłączaj komputer.
Nie.
Wyłączaj.
Nie.
Wyłączaj.
Nie.
Wyłączaj, to jest rozkaz.
Nie. Nigdy.
Wyłączaj.
Nie.
Wyłączaj.
Nie.
To jest rozkaz. Rozkaz.
Nie.
Wyłączaj.
Nie.
Dobra, nie mam wyboru, ja muszę ci to wyłączyć.
Kupisz mi Call of Duty?
Kupię ci pod... A, czekaj. Dobra, kupię ci pod jednym warunkiem. <laughs> Więc tak, musisz... Ej. Co to jest? Posprzątaj to, synek. Natychmiast posprzątaj to.
Oh yes.
Kupię ci to pod warunkiem, jeśli zrobisz mi jutro rano miliony ciast.
<laughs>
Dobrze?
Dobrze.
Dobra. Jaki dzisiaj ciężki dzień był. O, jaka już śpiąca jestem. Idę spać, nie ma co. A zapomniałem, że jest już dzień. <laughs> Dobra, idę. O, ile tu ciast. Kupię. Nie, nie kupię mu tego krowi. Oszukam go. <laughs> Uj. O, cześć sąsiedzie. Aha, jaki fajny. O, już lepiej. Za chwilę tego synka oryczę, o co mu chodzi. Synek! Kurde, ja z nim nie mogę. Synek! Synek! Ała, synek! Co ty robisz? Co ty robisz, synek? Nie! To było przecież bardzo dobre.